Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof. Pora co nieco zaktualizować. Dzisiaj oczywiście, jak zawsze, Bitcoin, także predykcja na cake'a, kilka altów, może jeden, dwa, no i jakaś mała pogawędka. Bunkry są.
Też jest zajebiście.
Pora zaczynać. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Ok, zaczniemy od Waszych komentarzy. Serdecznie za wszystkie dziękuję, bo one zawsze motywują i widzę, co Was interesuje, to po pierwsze i po drugie. <laughs> Dobra, słuchajcie, zapraszam do live'a, który odbył się wczoraj. Bitcoin, alty, uważaj na to, co myślą inni. To jest godzinne nagranie, słuchajcie, ale myślę, że warto sobie rozważyć, e, kilka kwestii, które tam, e, poruszyłem. Link do tego live'a będzie, słuchajcie, tutaj też w opisie. E, dobra, czyli tutaj tak, y, wyłapałem to, co najczęściej to Algo, C R O, A R B, więc słuchajcie, dzisiaj cake będzie, dzisiaj też jedna monetka będzie, która, e, fajnie wygląda, ok. E, dzisiaj też flow, bo obiecałem koledze flow, e, i dzisiaj też, e, i chyba dzisiaj tyle, <laughs> i dzisiaj chyba tyle. E, tutaj, e, ciekawy scenariusz, ale raczej to by była apokalipsa dla rynku krypto, co nie zmienia faktu, że wszystko jest możliwe i trzeba mieć również taki scenariusz w głowie. Tutaj odniesienie do tego, że Cezary Graf wytypował trzysta dolarów za bitcoina. No ja się też tam, e, dziewięćset, przepraszam, dolarów. No wiadomo, że to <laughs> takie poziomy, słuchajcie, mało realne, ale ogólnie rzecz biorąc, kto wie, kto wie, prawda? Wszystko jest tu właśnie też, e, w live'ie poruszam takie tematy, więc serdecznie zapraszam. Dobra, słuchajcie, tak wyłapałem z waszych, e, monet ten C R O i G R T również często, więc nad tym będę pracować na następnych, e, wideo. Mm, Jeszcze raz serdecznie dziękuję. I lecimy sobie, słuchajcie, do wykresów. Tak jak mówię, piszcie w komentarzu, zadawajcie również pytania takie pod, pod jakby tutaj, słuchajcie, pod rozmowę, bo to na pewno bardzo ważne. Słuchajcie, predykcja cake'a i to bardzo taka ostrożna predykcja cake'a. Na cake'u jesteśmy osobiście na grupie, osobiście na grupie, dobra. <laughs> Jesteśmy, słuchajcie, bardzo zainteresowani na grupie cake'iem już od paru miesięcy, tak? Czyli te tutaj te strefy mieliśmy popytowe, jakieś tam dołeczki, niedołeczki i pierdołeczki, niepierdołeczki. Natomiast słuchajcie, co do predykcji, to jedna ważna rzecz, czyli przystanki, ok? Najważniejsze są przystanki i zaraz wam powiem, o co tu chodzi. Ogólnie minimum socjalne na cake'u dla mnie osobiście jest to sześćset trzydzieści trzy procent od mniej więcej obecnej ceny, prawda? Czy jakieś sześćset, no teraz już się zmniejszyło troszkę, czyli pięćset sześćset procent od obecnej ceny, ale to nie jest minimum sztywne, ok? E, tutaj nie mam większych predykcji, dlatego dlaczego zaraz wam wytłumaczę i powiem. Ogólnie słuchajcie tak, sprawa wygląda tak. Zaliczyliśmy sobie jakieś tam dołki, tu jest jeszcze strefa popytowa, która jest cały czas sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć centów. Gdyby był Armagedon na Bitcoinie, gdyby Bitcoin rozpoczął korektę, to nie, e, słuchajcie, to nie trzeba wykluczać, że Bitcoin jeszcze nie zrobi, znaczy, że Cake jeszcze nie zrobi dołka, ok? Więc zapamiętajcie sobie tą strefę sześćdziesiąt sześć. Jeszcze tak, że tak powiem, e, nawiasem mówiąc, to jeżeli będzie korekta, a to może dojdę do Bitcoina, to wam powiem, o co chodzi. I teraz tak na Cake'u, słuchajcie. Pierwsza strefa, która powinna być zaliczona tak po prostu, to jest, słuchajcie, tutaj okolice, już sobie tu, znaczy okolice, dokładnie to jest, słuchajcie, to co powinno być zaliczone to trzy siedem pięć sześć. I teraz słuchajcie, to co zawsze mówię, że otwiera się droga, prawda? Otwiera się droga, otwiera się droga. Czyli po przebiciu trzy siedem pięć sześć otwiera się droga do tego miejsca, czyli sześć sześć cztery pięć, prawda? Po przebiciu sześć sześć cztery pięć otwiera się droga do tego miejsca, szesnaście czterysta dwadzieścia cztery. I tu jest bazowane tylko na korektach, ok? Czyli strefy podażowe tylko w oparciu o korekty, ale one się klastrują ze strefami podażowymi, tymi wynikające, wynikającymi z geometrii rynku, ok? Więc tutaj tak, mamy tak naprawdę dwa punkty do pokonania na cake'u. Pierwszy trzy siedemdziesiąt, sześć sześćdziesiąt i docelowo globalnie szesnaście czterysta dwadzieścia cztery. I teraz słuchajcie, co powiem, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli będzie hossa i na przykład będziecie oglądać mój kanał i ja na tym kanale będę pokazywać strefę podażową następną na Bitcoinie, powiedzmy, nie wiem, strzelam, ok, nie wiem, sto dwadzieścia tysięcy, a Bitcoin będzie na stu pięciu tysiącach, ok, a cake będzie akurat już przed tą strefą, to wtedy dopiero, słuchajcie, można wydłużyć, e, wziąć to minimum, soc-, znaczy minimum socjalne wtedy się zmienia, prawda? Czyli gdzieś trzeba zrobić strefy podażowe wyżej, gdzie technicznie będzie cake reagował. Czyli tutaj obstawiam bardzo bezpiecznie i troszkę inaczej niż na innych altach, że będzie to szesnaście dolarów, ale tylko w przypadku, jeżeli Bitcoin będzie też na szczytach, bo jeżeli cake szybciej tutaj dotrze do tego miejsca, to wtedy trzeba zmienić predykcję, ok? Czyli trzeba troszkę tutaj pozmieniać i wziąć wyższe strefy, więc takie minimum socjalne, jakie co by nie robił Bitcoin, prawda? Czy gdzie by nie był cake, to jest dla mnie szesnaście czterysta dwadzieścia cztery. To jest minimum socjalne, które na cake'u musi być w tej hossie zaliczone, jeżeli cake ma być mm, odhaczony, że tak powiem, prawda, jako zaliczenie hossy. A wszystko powyżej trzeba traktować w połączeniu z Bitcoinem. I tutaj jak będziecie mnie oglądać, to będę Wam o tym, słuchajcie, mówić. Czyli dwie strefy do pokonania. Jak te dwie strefy pokona, otwiera się okienko na wyższą strefę. Przy czym trzeba pamiętać, że z każdej tej strefy może być jeszcze głęboka korekta, bo to nie jest tak, że idzie wykres pionowo na rynku. Tak? Wie-, wiemy o tym, że nie idzie pionowo na rynku. Więc z każdej tej strefy może być wyższa korekta, niższa, wyższa, niższa. <laughs> I po prostu korekcyjnie sobie tutaj jakoś dojdziemy do tej strefy podażowej. Ok? To jest minimum socjalne na cake'u. A P, słuchajcie, A P, A P, A P. A może o A P to zaraz. Na razie Bitcoin, słuchajcie. Na Bitcoinie drugi raz strefa podażowa, czyli ogólnie rzecz biorąc troszkę tu niebezpiecznie się zrobiło, ponieważ mamy, słuchajcie, podwójny szczyt. Podwójny szczyt jest to formacja oczywiście z analizy technicznej, e, gdzie, słuchajcie, to ja tak nie używam tych formacji, bo one tak, słuchajcie, kiepsko, że tak powiem, kiepskie są na rynku krypto, ale informacyjnie można. O, informacyjnie po wybiciu jest tu strefa trzydzieści jeden tysięcy czterysta siedemnaście, więc uwaga, bo może być jakiś przez weekend spadeczek, jeżeli przebijemy ten dołek. Jeżeli przebijemy ten dołek, może być spadeczek nawet do trzydziestu jeden tysięcy. Może być, nie oznacza, że będzie, natomiast gdyby był, to trzeba być przygotowanym tu na trzydzieści jeden i stąd można by coś rozegrać, ale to się jeszcze może zmienić, jakby tutaj, no akurat na YouTubie nie będę tego aktualizował, ale jakby na grupie to będziemy sobie tam ewentualnie patrzeć. I tutaj słuchajcie, co do Bitcoina, jeszcze i druga, w drugą stronę teraz, bo powiedziałem o tym negatywnym scenariuszu, ale w drugą stronę, jeżeli przebijemy tą strefę, ok, No i jeszcze tutaj to, no to mamy otwartą drogę na czterdzieści dwa, czyli jest optymistycznie, czyli mamy już informację z rynku, że jest bardziej optymistycznie, że mamy jeszcze siłę tam sobie spokojnie, słuchajcie, dotrzeć. Druga rzecz, o której mówiłem w poprzednim wideo, że buduje nam się tu paraboliczny ruch. I teraz uwaga, co powiem, słuchajcie. Ruch się paraboliczny buduje, ok, tutaj możliwa jeszcze ta strefa, ok, tutaj zaliczenie czterdziestu dwóch, może na siłę czterdzieści osiem, ok, i później duży spadek. Z reguły tak bywa. Czy tak będzie i teraz? Zobaczymy, ale trzeba być już na tym przygotowanym i mieć ten scenariusz w głowie, że tu taka formacja jest. I teraz słuchajcie, jakby nie było alty i z altów i tak zostanie troszkę wyssanych pieniędzy, no bo sporo urosły, może jeszcze urosną, jeszcze przypompują razy dwa tyle, co zrobiły, nie wiem tego, ale w każdym razie przyjdzie dla nich też korekta. I teraz słuchajcie, jak mnie oglądacie, to dużo osób pyta o strefy popytowe. Ja te strefy popytowe będę wam wyznaczać, czyli na chwilę obecną jak będziemy spadać, przerwiemy sobie predykcję, ok, czyli nie będziemy predyktować minimów socjalnych, ale będziemy sobie robić strefy popytowe. Ja takie strefy popytowe zrobię, tylko pytanie, czy jak będzie spadać, pytanie do Was, może napiszcie w komentarzu, czy jak będzie spadać, jak wszyscy będą mieć negatywny sentyment, jak będą się wszyscy bać, to czy Wy te strefy popytowe będziecie wykorzystywać? Ok? Albo pomysły na te strefy popytowe, prawda? Czy, czy to ma sens? Czy będziecie się też bać razem z innymi? Tak jak się ludzie bali wziąć bitcoina na piętnastu tysiącach, prawda? Każdy się tam bał, e, każdy się tam bał. I teraz A P, słuchajcie. Nie będę wam przybliżać tego wykresu, bo nie ma sensu, ok? Natomiast ogólnie rzecz biorąc, pokażę wam tylko jedną rzecz. Tutaj nie mogę tego, bo tu jest wejście, wejście jakieś tam było, tam też jest wejście w projekcie, ale to już nieważne. Pokażę wam tylko jedną rzecz z oddali, ok? Oddalę jeszcze ten wykres, ok? To jest cały impuls, który tutaj był, prawda? A jesteśmy obecnie w tym momencie, tu jest punkt zero, ok? I w tym momencie mamy tylko taki obszar tutaj do ewentualnego zastanowienia się, czy taką monetę warto, słuchajcie, wziąć pod na przykład strategię, czy pod dłuższy termin, czy cokolwiek innego. Od razu Wam mówię, że minima, może nie socjalne, hossowe, ale takie po prostu minima na pierwszy ogień, na pierwszy strzał, to jest sześćset, osiemset, ok? Ale to nie wiadomo, kiedy będzie. Może za pół roku, może jutro, może dzisiaj, może za trzy miesiące, może wcale. W każdym razie podrzucam Wam tu A P, który jeszcze nie za wiele zrobił i który jeszcze wygląda na bardzo płaską, <laughs> płaski, płaski wykres, ok? Tutaj nie będę się wdawał w szczegóły. To jest pod jakiś dłuższy termin do zastanowienia się dla Was, do przeanalizowania fundamentalnie i tak dalej i tak dalej. Flow. Dla kolegi tutaj flow. Kolego, nie napisałeś, czy pod dłuższy termin, czy jak ty to tam widzisz, chcesz. Jeżeli pod dłuższy termin, no to możemy do flow jeszcze wrócić. Natomiast dwie, szybciutko tutaj to, co obiecałem, czyli jakby spojrzenie na to flow. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj te przystaneczki, które jak będą pokonywane, to otwierają się droga do każdej kolejnej strefy popytowej, prawda? Podażowej, przepraszam. To, co najważniejszego na flow, to tutaj mamy złamanie trendu tego. Tu jest impuls spadkowy, tak? Czyli to jest impuls spadkowy, a w tym momencie mamy złamanie tego impulsu spadkowego. Jak to wybijemy? Wybicie tego impulsu spadkowego nie oznacza, że będziemy rosnąć, ale oznacza, że możemy już nie wybić dołka, jakakolwiek by tu nie była korekta. Ok? To tylko tyle oznacza tak naprawdę. No i oznacza, że jest ogólnie pozytywnie, prawda? To są, kolego, drogi strefy jeden, jeden cztery, dwa dwadzieścia siedem. Czyli do tych dwóch dwudziestu siedem, no to tam jeszcze kawał drogi, bo to jest dwieście pięćdziesiąt procent. Jeżeli ta strefa zostanie, nie wiem, jeżeli Cię dłuższy termin interesuje, bo też w sumie nie wiem, jaki termin Cię interesuje, to jeżeli ta strefa zostanie przełamana, no to później następna gdzieś tam strefa, nie mierzyłem już tak daleko, ale ogólnie takie szybkie spojrzenie, no to jeżeli przebijemy to, mamy informację, że niwelujemy ten trend spadkowy, ten impuls przynajmniej. Jeżeli dotrzemy tutaj i przebijemy, to mamy następną strefę, przebijemy następną strefę. Tutaj już Twoja głowa, co będziesz z tą monetą robić. Jeżeli pod dłuższy termin, to po prostu możesz tylko te strefy obserwować i wyciągać informacje, czy flow fajnie się buduje, prawda? I jakie informacje płyną z tych stref podażowych. Eee, dobra, słuchajcie, to wszystko. Napiszcie w komentarzu e, właśnie to pytanie, czy, czy robić te strefy popytowe, gdyby się ryneczek troszkę załamał na czas jakiejś tam może dłuższej troszkę korekty, gdyby Bitcoin dotarł do swoich następnych stref, czy też już z tej strefy robił coś większego, czy będą Was interesować takie strefy popytowe na altcoinach, na altcoinach po prostu. Wszystkiego dobrego Wam życzę, zieloności, zysków i spotykamy się, słyszymy się w następnym wideo. Nie wiem kiedy, chyba w poniedziałek dopiero. Chyba w poniedziałek, w piątek będzie tak jak zawsze było. A teraz ostatnio, tak jak mówię, troszkę się dzieje na rynku. Nie za bardzo mam czas, bo trzeba się zajmować portfelami, więc troszkę tutaj nie za bardzo mam czas, ale myślę, że poniedziałek, piątek możemy wrócić do takiej rutyny. Napiszcie może w komentarzu, czy poniedziałek, piątek również Wam pasuje. Wszystkiego dobrego i do następnego wideo. Trzymajcie się, hej.